W naszym studiu mamy gościa, pan Zbigniew Babalski, poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, Prawo i Sprawiedliwość. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Maj w pełni, a jak maj, to kilka matury przede wszystkim, tak, matury, tak.
Matury. Tak jest.
Dobrze, że dobrze, mamy.
Trzymamy za młodych ludzi kciuki.
Oczywiście, ale to kiedyś było troszeczkę łatwiej.
Ja nie wiem, czy było łatwiej.
A teraz dłużej, no, przede wszystkim jest dłużej.
Może tak. Czas na pewno jest zdecydowanie większy, więc dlatego no, wiem, jak zdawałem i to było, no nie wiem, stres był potworny, bo to w krótkim czasie wszystkie egzaminy praktycznie rzecz biorąc w bardzo krótkim czasie się odbywały. Teraz jest
No chyba matura, ja pamiętam, to ja miałem w tydzień już praktycznie tydzień czasu.
tydzień czasu, teraz jest miesiąc czasu to wszystko trwa. No może i rzeczywiście trudno tutaj jakoś tak na szale kłaść, co było wtedy łatwiej czy teraz. Teraz cały miesiąc żyją pod pewnym stresem. Myśmy wtedy żyli po tydzień czasu i właściwie po wszystkim.
Więcej mieliśmy pisania, na pewno.
Dokładnie tak. Chociaż pan jest bardzo młody człowiek, ale pan zdawał jeszcze też tą klasyczną, starą maturę.
Tak. Tak, niektórzy mówią tą lepszą. <laughs> Maj to również, no cóż, rocznica za nami 1 maja. 10 lat temu weszliśmy do Unii Europejskiej. No właśnie, te 10 lat, podsumujmy trochę tak w kilku słowach, o ile to się da oczywiście.
No nie da się w kilku słowach, no oczywiście, że nie, ale możemy się skupić na pewnych wątkach.
Nie da się w kilku słowach, ale
Oczywiście
były obawy.
były obawy i to duże były obawy, bo szczególnie w obszarach wiejskich ludzie mieszkający na wsi obawiali się, co się stanie. Czy te obawy zostały rozwiane? No nie wiem, do końca pewnie nie. I pewnie trochę eurosceptyków w dalszym ciągu jest wśród Polaków. Ja oceniam to jakby w dwóch płaszczyznach. No oczywiście Polska się zmieniła przez te 10 lat w sposób zdecydowany. Właściwie powinniśmy mówić, bo to rocznica też jest 25 lat innej Polski, bo w 89 roku w czerwcu odbyły się pierwsze, jeszcze nie do końca w 100% wolne wybory, więc ta rocznica też jest, ale o tym pewnie porozmawiamy w czerwcu, jak się ta rocznica będzie zbliżała. Natomiast co do Unii Europejskiej. Zmiany są i to są dość duże. Czy nasza pozycja jako kraju, jako Polski jest wystarczająco duża i mocna? Na ten temat dyskutują i socjologowie, i politolodzy, i tu są zdania też podzielone. Kraj gospodarczo, to widać, jeśli chodzi o infrastrukturę, zmienił się. Czy można było szybciej? Pewnie też znajdą się tacy, którzy powiedzieli, można było szybciej i lepiej też wydawać te pieniądze. Niewątpliwie jedna jest rzecz na pewno na plus. Polska się zmieniła przez te 10 lat. Nie tylko dlatego, że jesteśmy w Unii Europejskiej, ale skorzystaliśmy i korzystamy dalej ze środków Unii Europejskiej. I to po prostu widać. W naszym mieście również. To trudno tego nie zauważyć. Natomiast chcę panu powiedzieć tak, bo robiłem taką sobie analizę i państwu chcę powiedzieć, co z tej analizy wynika. W 2006 roku bezrobocie na Warmii i Mazurach wynosiło 21%, dzisiaj jest ponad 22%. I gdybyśmy mierzyli tą miarą, To wychodzi na to, że tutaj jakby stanęliśmy w miejscu ani kroczka do przodu. Co to znaczy? To znaczy, że w nowej perspektywie tej unijnej, jeśli chodzi o wykorzystanie pieniędzy, powinniśmy bardziej pieniądze skierować na człowieka. A więc Europejski Fundusz powinien być zmodyfikowany. To jest, mówię o Europejskim Funduszu Społecznym. Tam powinny pójść pieniądze na tworzenie miejsc pracy w Polsce i w całej Unii Europejskiej. Tam powinna być bardzo mocno wzmocniona pozycja rodziny i przede wszystkim ludzi młodych, żeby nie jeździli po Europie, bo już po świecie mniej jeżdżą, bo jeżdżą po Europie i szukają swojego miejsca na życie, a przede wszystkim za chlebem. I to są takie wnioski chyba, które nie tylko ja wyciągam, ale również wytrawni politolodzy, którzy mówią, że te 10 lat, <clears throat> a właściwie ostatnie 6-7 to taki trochę wyścig szczurów, jeśli chodzi o wydawanie pieniędzy. Szybko, dużo, ponieważ rywalizacja jest taka, że jeśli my nie będziemy korzystać ze środków Unii Europejskiej, to po prostu będą nas wytykać palcami. I myślę, że ta następna perspektywa powinna to zmienić. Konkludując, oceniam pozytywnie ten nasz pobyt w Unii Europejskiej od 10 lat, ale musi nastąpić pewna modyfikacja na następną perspektywę i na następną dziesięciolatkę. Tak to bym krótko skwitował.
Na chwilę przeniesiemy się z Polski za naszą wschodnią granicę. Ukraina cały czas gorąca, zwłaszcza na wschodzie.
No tak, jakieś takie parareferendum tam się odbyło wczoraj przed jeszcze głosowaniami. Jakiegoś gościa tam zatrzymano, miał 100 tysięcy kart już wypełnionych, więc wie pan, to jest po prostu farsa. Tego nie powinno być.
Jak w Korei Północnej.
Myślę,
89% we wczorajszym referendum opowiedziało się za odłączeniem.
no wie pan, w czasach PRL-u też było po 99%, więc wiemy, jak to było. Policzone, nieważne kto jak głosuje, ważne kto liczy. Stara taka zasada teraz również na Ukrainie, na wschodzie pokazała, w jaki sposób to się odbywa. Szkoda mi tych ludzi, ponieważ wydaje mi się, że są manipulowani. Stara Unia Europejska, szczególnie najmocniejsze kraje, chyba przespały w ogóle całą sytuację. Brak jest jednolitego głosu całej Unii. Nie chodzi o poszczególne kraje, tylko o całą Unię Europejską. Biznes bierze przewagę nad ewentualnie rozsądkiem i sytuacją, gdzie Następuje aneksja Krymu, teraz może nastąpić aneksja całej części wschodniej Ukrainy i Unia dalej jest po prostu niemrawa, jakby zaspana i nie bardzo wie, co z tym robić. Wiadomo, że o co chodzi, jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi po prostu o ogromne pieniądze, tam są miliardy dolarów, które idą do Rosji. Myślę tutaj o wymianie handlowej starej Unii, przede wszystkim krajów starej Unii z Rosją i dlatego oni nie za bardzo, jak Niemcy, Francja, Anglia, nie za bardzo chcą się w te sprawy wtrącać. Co my powinniśmy zrobić? Oczywiście powinniśmy pomagać Ukraińcom, żeby mieli swój wolny, niezależny kraj, niepodległy kraj, ale sami nic nie zrobimy. Musi to być głos jednolitej Unii. Jak go nie będzie, to może być tak jak w Jugosławii, powstanie 6-7 małych państewek z Ukrainy i Ukraina może zginąć docelowo w ogóle z mapy Europy.
Za kilka tygodni wybory do Europarlamentu w naszym kraju. Czy pan też jest w tej grupie posłów, którzy mówią, aby już przełożyć posiedzenia Sejmu po wyborach, bo tak jak widzieliśmy w ubiegłym tygodniu, no garstka tylko jest na sali sejmowej.
Już tak się stało, panie redaktorze.
Już tak się stało, tak? Aha.
Tak, 2 tygodnie teraz do wyborów, nie będzie posiedzenia Sejmu, to było w ogóle bez... Rzeczywiście, no, byłem na posiedzeniu, uczestniczyłem we wszystkich głosowaniach, uczestniczyłem w posiedzeniach Sejmu i w pracach komisji. Ma pan rację, duża część posłów po prostu była zajęta już kampanią. Ja też jestem na liście, też startuję, ale uważałem, że to jest obowiązek i trzeba pojechać.
No nie ma się co dziwić.
Teraz mamy 2 tygodnie czasu, żeby po prostu pojeździć, pospotykać się, porozmawiać z ludźmi.
Kolejnym naszym tematem dzisiejszej rozmowy będzie orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego w sprawie ustawy o emeryturach.
Tak. Ze smutkiem to przyjęliśmy, szczególnie ta grupa, która złożyła wniosek do Trybunału Konstytucyjnego. Przede wszystkim to związkowcy złożyli. My jako Prawo i Sprawiedliwość poparliśmy ten wniosek. No niestety orzeczenie Trybunału jest praktycznie rzecz biorąc na dzień dzisiejszy ostateczne. Trybunał stwierdził, że konstytucja nie została naruszona. Przy czym warto zaznaczyć, że w jednej kwestii stwierdził, że została naruszona. Mianowicie, jak pan i państwo pamiętacie, tam była taka wersja, jedna taka bardziej miękka wersja, że panie 62, panowie 65, jeśli chcą przejść wcześniej na emeryturę, to dostaną cząstkową emeryturę, a więc nie całą, tylko nieco, nieco mniejszą. Okazuje się, że to dość znacznie mniejsza była emerytura i Trybunał uznał, że to jest niekonstytucyjne. Natomiast pozostały zapis dotyczący zmiany wieku do 67 lat, zrównanie dla pań i dla mężczyzn, uznał, że jest to zgodne z konstytucją. No, trudno tutaj dyskutować z orzeczeniem Trybunału Konstytucyjnego. Mogę tylko podkreślić tyle, że na 15 sędziów uczestniczących w posiedzeniu, a więc w pełnym składzie Trybunału Konstytucyjnego, 6 sędziów miało odmienne zdanie i to zostało zapisane do protokołu. Więc coś tam na rzeczy chyba jednak mimo wszystko jest. Mogę to spuentować tak, że oczywiście jako polityk, ja już tu nieraz o tym mówiłem, jeżeli <clears throat> będziemy mieli zdolność koalicyjną i będziemy rządzić w Polsce, na pewno to będzie pierwszy temat, do którego wrócimy i spróbujemy to przywrócić po staremu, z możliwością wyboru dla każdego pracującego. Jak będzie chciał wcześniej odejść, to odejdzie wcześniej. Jak będzie chciał dłużej pracować, za zgodą pracodawcy może dłużej pracować. A kryterium w ogóle to powinno być nie wiek, tylko ilość lat przepracowanych przez całe swoje życie. Powiedzmy mężczyźni 40 lat minimum, kobiety 35 minimum i wtedy można podejmować decyzję, czy ewentualnie przejdzie na emeryturę, czy nie.
No teraz porozmawiamy troszeczkę o bardziej przyjemniejszych sprawach. Widziałem pana w sobotę na meczu Sokoła Ostródy. Podobało się spotkanie?
Pierwsza połowa była fatalna, nie podobała się, to była kopanina. Widać było chyba w nogach naszych piłkarzy, piłkarzy Sokoła, dość ciężkie chwile, bo oni przecież grają ligę i grają puchary. I to chyba się odkładało, szczególnie w pierwszej połowie. W drugiej połowie chyba trener troszeczkę tam przemówił twardym głosem. To był zupełnie inny mecz. Bardzo się wszyscy cieszyliśmy. 3-1 to bardzo dobry wynik, aczkolwiek 1-0 i zaraz po minucie 3-2, przepraszam.
3-2.
I 1, tak, w ostatniej sekundzie, przepraszam.
W ostatniej sekundzie <laughs> straciliśmy.
Aczkolwiek była też radość 3-1, przepraszam, 1-0, minuta czasu i 1-1. No i znowu zaczęło trochę już tak, wątpliwości być, czy chłopcy dadzą radę.
Chwila nieuwagi.
Dali radę, ciężki mecz, zwycięzców się nie sądzi, 3 punkty zapisane i trzeba szukać sponsorów. Jak tak dalej pójdzie, to trzeba szukać sponsorów.
No właśnie, jak pan jako kibic zapatruje się na to, że Sokół no, jest prawie jedną nogą w drugiej lidze?
No i jeszcze będą derby Stomilu Olsztyn z Sokołem.
Tak.
Może tak być. Stomil niestety, no na szczęście, no nie przegrał, nie stracił 3 punktów z Flotą Świnoujście, ale nie radzi sobie tak jakoś, tak jakbyśmy sobie tego życzyli.
No, nie radzi sobie.
No panie redaktorze, tam jeszcze sytuacja jest taka, że pierwsze miejsce to nie jest automatyczny awans.
Dwa razy dwumecz.
Tak jest. Trzeba jeszcze baraż wygrać. Ale będziemy trzymać kciuki. Ja myślę, że wtedy no chyba już pospolite ruszenie zrobimy i sponsorzy, druga liga, no to już druga liga wchodzi czasami na telewizję, tam już są transmisje, więc to może nie będzie tak źle. Niech oni tylko grają. Natomiast no wiadoma rzecz, że trzeba będzie, jeśli już tak daleko wybiegamy, to trzeba będzie ten zespół na pewno. Chłopcy grają dobrze, czasami bardzo dobrze, ale trzeba będzie na pewno trochę go też docelowo wzmocnić, jeśli w ogóle będziemy mieli aspiracje na drugą ligę. Ale
No, my mamy aspiracje już.
My mamy, jako kibice. <laughs> Daj Boże, żeby tak było, niech dalej grają, niech przynoszą nam trochę radości, bo to jest ważne i istotne.
<laughs> Ale jak to jest? Dziękuję panu bardzo za wizytę w naszym studiu. Spotykamy się za tydzień, tak?
Tak jest. Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Moim państwa gościem był pan Zbigniew Babalski, poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, Prawo i Sprawiedliwość. Dziękuję pięknie.
Dziękuję pięknie.